Witaj na moim kanale, nazywam się Kinga Ciecharowska i od ponad trzydziestu lat towarzyszę ludziom w odkrywaniu ich mocy w pracy z energią i świadomością. Dziś temat, który dla jednych jest tabu, dla innych fascynacją, a dla wielu realnym doświadczeniem. Czy zło duchowe istnieje? Czy naprawdę są byty, które chcą nas skrzywdzić? I co na to kosmoenergetyka? Czym jest zło duchowe? Nie mówimy tu o diabłach z bajek. Mówimy o realnej obecności energetycznej, która działa destrukcyjnie na twoje pole. To mogą być byty pasożytnicze, żywiące się emocjami i energią życiową, energetyczne formy lęku, złości, żalu, stworzone przez ludzi i przez nich zasilane, obciążenia rodowe, karmiczne, rytualne, które nie zostały uwolnione. W kosmoenergetyce nie mówimy dobro-zło jak w bajkach. Mówimy harmonia przeciwko dysharmonii w polu. Jak rozpoznać wpływ destrukcyjnych energii? Objawy mogą być subtelne lub bardzo wyraźne. Nawracające lęki bez przyczyny, nagłe zmiany nastroju, przypadkowe myśli autodestrukcyjne, gwałtowne pogorszenie zdrowia mimo leczenia, poczucie obecności, nacisk w ciele, zaburzenia snu, zimno w polu. To nie zawsze byty. Czasem to twoje własne nieoczyszczone emocje. Ale jeśli wszystko inne zawodzi, warto sprawdzić duchowy poziom. Skąd się biorą byty obciążające? Byty powstają tam, gdzie jest brak światła, czyli tam, gdzie był ból, śmierć, przemoc, zdrada, rytuały bez zamknięcia w miejscach nasyconych lękiem, stare szpitale, domy z traumą, cmentarze, pola bitew. W ludziach, którzy nie pracują z sobą, a grzebią w mroku z ciekawości. Pamiętaj, nie każdy kontakt ze światem duchowym jest bezpieczny. Kosmoenergetyka zawsze pracuje na światłoczułych częstotliwościach. Nie ściągamy, oczyszczamy. Jak chronicie kosmoenergetyka? W kosmoenergetyce pracujemy z kanałami światła. Shiva, Firast, Najwyższy, Gektas, które oczyszczają pole z nieharmonijnych bytów, zamykają pęknięcia w aurze, odbudowują granice energetyczne, wprowadzają informację światła, która jest nieprzenikalna dla pasożytów. Ale najważniejsze, uczymy Cię, jak samodzielnie utrzymać czystość pola, bo każda ingerencja zaczyna się wtedy, gdy przestajesz być obecna. Co możesz zrobić sama? Oczyść swój dom, nie tylko fizycznie, ale energetycznie, na przykład solą, dźwiękiem, kosmoenergetyką. Ustaw granice. Tylko światło ma prawo być w moim polu. Nie baw się w rytuały dla zabawy.
Otwierają drzwi, których możesz nie umieć zamknąć. Jeśli czujesz się niepokojąco, nie ignoruj tego. Zadbaj o kontakt z osobą, która pracuje z energiami profesjonalnie. Zło duchowe to nie bajka, ale nie musisz się go bać, bo światło jest silniejsze, jeśli ty jesteś obecna, świadoma i zakotwiczona w sobie. Zostaw komentarz, jeśli chcesz podzielić się swoim doświadczeniem. Subskrybuj mój kanał. Bardzo dziękuję, do zobaczenia.